Mamo, chodź, odwróć się, zrobię ci zdjęcie.
Tak. Ja nie chcę.
Chodź, odwróć się.
Nie chcę.
Zobacz, co to jest.
Ani nie uczesana, <laughs> ty, ale mnie w konia robi.
No chodź, odwróć się.
Ani się nie uczesałam, kurwa.
No to co?
Good, that'll do us.
Thank you. Nom, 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 nom.
O.
Dzisiaj w ramach poznania kultury polskiej oraz dla mnie w ramach odwiedzenia dziadków idziemy na cmentarz z Rossem. Zobaczy polski cmentarz i różnicę między UK i Polską, bo trochę różnią się nagrobki, także idę na groby dziadków i Ross zobaczy polskie groby. Is it different than in UK?
We don't tend to, I mean, we do have ones that are flat like that, but not. A lot of it is just headstone, and then that's it.
Yeah.
We don't tend to have, the
Yeah, I know.
flat bit that's there.
Uuu, laseczka. <laughs> Ta jaka babcia. I siłacz.
Oh look, there's Angela Merkel.
Ross, no! <gasps> Ross i jego niewidzialna kulka.
Ball. Invisible ball. Bag.
One more time, Ross.
Ready?
Weźmy lepszy kąt, żeby zobaczyć tą sztuczkę.
Yeah. Ball. Bag. Ball in the bag.
Ross!
Yeah. One more.
Jak on to robi?
Where's that work, man?
Jak on to robi, Ross?
Not good.
<laughs> Wow! <laughs>
Thank you. Throw it away.
Jeszcze załapaliśmy się na świąteczne słupskie dekoracje, także idziemy zwiedzać Słupsk w święta. Ross! <laughs> Look, these are all like old school people.
Oh, aye. Oh, yeah. So, Victorian dress.
Yeah.
That cafetiere's a bit fucked, eh?
Kawa do łóżka. Nawet za granicą Ross robi kawę.
There's bits in it. That's why I was saying it from there.
Z jakimiś syfami, ale zrobił. Thank you, Ross.
Welcome, Gosia.
Oh, it's sweet. Nice.
It's sweet. Too sweet.
It's just right.
Too late. Oh well.
O, gorąca, słodka. Huh. Zimno dzisiaj. Zimno, ale chodzimy na spacerze. Na spacerze chodzimy. Ale stawek zamarzł. Wszystko zamarznięte. Ale ładnie. W Edynburgu takiej zimy nie ma. Ross, in Edinburgh I don't have winter like this. <laughs> Polska lepsza, ale nie chcę przyznać. <laughs> Powiem wam, że wymarzliśmy strasznie, ale Ross już szykuje herbatkę i posiłek. Patrzcie, posiłek Ross szykuje. Nice, Ross.
Oh gosh, huh?
<laughs> I herbaty już się grzeją. Będziemy się rozgrzewać, jeść i tyle na dzisiaj. Mama jest zainteresowana malowaniem. Tutaj taką sztalugę kupiłam i farbki akrylowe, także mam nadzieję, że coś będzie wymodzi z tego. A tu Ross. To był kiedyś mój pokój. Wyglądało zupełnie inaczej, tak było dużo plakatów i takie stare, obleśne kanapa i wykładzina. A teraz proszę, proszę, wszystko piękne. Tu trochę moich zbyrów, ale piękne. A tu mamy obraz. Zaczęła już malować ten. Także mam nadzieję, że na sztaludze skończy i będzie mogła dalej. Tym razem akrylami, bo to są chyba akwarele. To teraz akrylami niech maluje. A Ross kupił sobie spodnie i testuje z butami. <laughs> Takie spodnie, proszę, piękne, zachwycony. A ja proszę, kapciuchy nasze polskie w końcu dostałam. Idziemy po południu odwiedzić moją koleżankę Agnieszkę, która jest w ciąży. To kupiłam jej już dla małej, będzie mała, leginsiki, proszę bardzo, bluzeczki z wiśniami, bluzeczkę z dinozaurami i żeby dzieciakowi ciepło było, bluzę dresową. Proszę. Na każdą porę roku ubrane będzie przez ciocię Gosię. Se będzie nosić. Bo ja nie wiem, co się dziecku kupuje. To jest na 3 do 6 miesięcy. Także jeszcze się nie urodziło, a już na 3 miesiące kupuję. No, urośnie, będzie miało. W dinozaury. No, fajne.
Domowa.
Agnieszka robi pizzę. <laughs>
Nie pytaj, co tam jest.
Kupy, kupy, kupy.
Jakie składniki.
Mimo siarczystego mrozu jedziemy do Ustki, żeby zobaczyć, co tam się dzieje nad morzem w zimie. Niech Ross się jodu nawdycha, chłopak.
No, po tym jak się wywróciłam na śliskiej powierzchni plaży i po tym jak zaraz dostałam okres i musiałam iść w krzaki i na mrozie się oporządzić, to teraz idziemy na herbatę. Gdzieś musimy znaleźć miejsce, bo powiem wam, zimno. Zimno jest w Ustce.
Is it recording now?
Yes.
Oh, turn it around.
Oh, it's good. What?
It's facing me. Turn it the other way round.
Oh, sorry. Try yours, Ross. Będę robić teraz paczkę do Polski, bo trochę kupiliśmy rzeczy. Na przykład kupiłam sobie sweter, golfa, drugi sweter dostałam od mamy, kupiliśmy kubki i nie mieszczę tego w czymś. Co to jest? Walizka. Także muszę zrobić paczkę. Kapcie kupiłam. Patrzcie. Kapcie i ozdobę świąteczną. Także wszystko będzie w paczce, bo się nie zmieści. Dobra, pakuję. Niestety pudło jest za małe i rzeczy się nie zmieszczą, także mama musi iść na poszukiwanie większego pudła i mi wyśle w innym terminie paczkę. Zabieram swoje te świece z pierwszej komunii, będę palić. Teraz czekamy z Rossem na transport na lotnisku. Mamy o 2 w nocy transport na lotnisku, 2 godziny transportu i o 6:30 odlot do Edynburga. Także nie będzie spania tej nocy, ale gramy teraz w Scrabble. Także rozrywka przed samolotem. Musimy do 2 teraz czekać i grać.